Hej!
Siema!
Witajcie! Dzisiaj y, pokażemy wam parodię, jak maluje się. Ej, oddawaj wąsy! Hania do szkoły! Co to ma być?
Dobra, a więc y, zaczynam. Od tutaj mam y, kolor, y, taki cień do powiek, y, kolor fioletowy. Tak, maluję się tak, o, widzicie? E, bardzo oczywiście to podkreśla e, kolor. E, po prostu świetne!
Ja jej nie znam, ja jej nie znam!
E, potem robimy sobie tutaj taką e, ten, e, gwiazdeczkę albo nie, kropkę zrobimy. E, potem oczywiście trzeba sobie wąsy domalować.
Jaką masz minę? Oddawaj wąsy.
E, jak widać. E, I teraz e, trzeba e, zawsze e, podkreślić e, swoją urodę e, specjalną moją szminką.
O, nie mogę.
Mm, widzicie, bardzo mi podkreśla kolor oczu i w ogóle. I potem y, musimy pomalować się y, oczywiście maskarą. No, y, y, no i co by jeszcze? Mm, eyelinerem tutaj. No i no to chyba już by był koniec. Znaczy jeszcze możecie sobie dodać taki najciemniejszy, jaki jest w sklepie, taki y, korektor. No i y, no, no i pa.
Nie. No tak, Hania, pięknie wyglądasz. Dobra, nie walnę ci. Kurde, coś mi tu lata.
Idź! No a więc em, widzicie? Widzisz, widzisz, widzisz?
Ja nie mogę.
Czekaj.
A, to się pekło. Uuu.
Uuu.
Uj, to się wychodzi. Czekaj.
Widzicie, jakie mam piękne, podkreślone usta?
<laughs>
Widzicie? Takie kości policzkowe i, i te oczodoły.
Tak. To ja co za waszego domu?
No. Eee...
<laughs> To jest dobre.
Czekaj.
Tak, dolar. A! Po co tam? Uuu.
A więc, yy, i tak oto ja, Hania, maluję się do szkoły.
Tak, czekaj chwilę, jeszcze się pobawimy.
<laughs> Dajcie łapki w górę. O takie.
Patrz, a jak wam się nie podobało, to łapki w dół. Jak to? Ale wiecie, wolę tą opcję.
No.
Dobra.
No, no to pa!
Żegnamy, czekaj, poszukam do jakiejś emotki.
Albo tej tamtej.
<laughs> Ajeju.
Albo nie, wiesz co? Włącz.
Tak.
O Jezu. sto piętnaście.
<laughs>
Pa!